Przechodzimy do kolejnego wiersza. Kropeczka zegarmistrz, trójkąt, tancerz baletowy. Kolejne, księgowy. Do którego doszliśmy?
Do końca A.
AL. Następne, pierwszy zawód adwokat. Kolejny, artysta malarz. Pierwszy zawód kasjer, drugi rysownik w biurze reklamowym.
Od 1 grudnia 2020 roku trwa nabór do projektu Centra Innowacji Społecznej. Rekrutujemy mieszkańców naszego miasta, którzy mają chęć uczestniczyć w szkoleniach organizowanych przez Centrum. Przez pierwsze pół roku uczestnictwa prowadzimy reintegrację społeczną, mamy zajęcia ze specjalistami, prowadzimy kurs przedsiębiorczości, socjoterapię oraz zajęcia z osobami, które zajmują się uzależnieniami. Po zakończeniu części rekrutacji tej społecznej uczestnicy przechodzą na kurs zawodowy, odbywają szkolenia z zakresu, jakie mają zapotrzebowanie i chęć wykonywania pracy. Po odejściu z centrum przechodzą potem na praktyki i podejmują zatrudnienie. Od 1 lutego osoby, które zrekrutują się w okresie grudzień-styczeń 2021, planujemy rozpocząć szkolenia z zakresu gastronomii, pracownika terenów zielonych oraz technologa robót wykończeniowych w budownictwie. Zainteresowanie udziałem w projekcie jest bardzo duże. Rekrutacją zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Łomży. Tam należy kierować się i zgłaszać swoją kandydaturę. Do nas Państwo przychodzicie 1 lutego i rozpoczynamy pracę tutaj ze mną i z moimi specjalistami. Do tej pory w projekcie Centrum skorzystało z dwóch naborów około 120 osób. Rotacyjnie. Jedni przychodzą, drudzy odchodzą, ponieważ podejmują zatrudnienie czy zakładają własne biznesy. W tym momencie w centrum przebywa 40 osób z drugiego naboru. Od 1 lutego ta liczba zwiększy się do 80.
Księgowy śpiewak. Kolejny, doradca zawodowy murarz. Następny, pracownik biura podróży i ogrodnik.
W ramach projektu osoby zagrożone wykluczeniem społecznym oraz ubóstwem mogą skorzystać z szansy i uzyskać aktywizację zawodową oraz społeczną. Zakończyliśmy dwa etapy, w ramach których uczestnicy nabyli już takie uprawnienia i powiem szczerze, że jakby wyniki przerosły oczekiwania. Widzimy, że są pozytywne skutki. Osoby, które brały udział w tym projekcie, uzyskały cel, któremu ten projekt miał służyć i widzimy też, że są zadowolone, ponieważ uzyskały pracę, Jakby też widzimy drugą stronę, widzimy też pracodawców, którzy też są zadowoleni z tego tytułu, że uzyskali pracowników, którzy są w pełni oddani, jakby też posiadają niezbędne kwalifikacje. Także w chwili obecnej zachęcam wszystkich uczestników, którzy spełniają wymogi, żeby zgłaszały się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej lub Centrum Integracji Społecznej. W tych ośrodkach, w tych punktach można również uzyskać szczegółowe informacje na temat szczegółów realizacji projektów oraz warunków, na jakich można do tego projektu się zapisać.